Praca w H R-ze bywa stresująca, zwłaszcza w sytuacji, o której dzisiaj będziemy sobie rozmawiać. Wyobraź sobie sytuację. Dzwoni telefon, na wyświetlaczu Państwowa Inspekcja Pracy. Albo przychodzi mail, zawiadomienie o planowanej kontroli. W jednej chwili serce bije szybciej, zaczynasz gorączkowo przeszukiwać akta, umowy, listy obecności, badania lekarskie, regulaminy. Ale spokojnie. Dzisiaj pokażę Ci, jak się przygotować, żeby kontrola Państwowej Inspekcji Pracy nie skończyła się mandatem albo czymś jeszcze gorszym. Państwowa Inspekcja Pracy ma jasno określony cel. Ma sprawdzić, czy pracodawca przestrzega prawa pracy. I to nie tylko w teorii, ale przede wszystkim, czy przestrzega tego prawa pracy w praktyce. Najczęściej kontrolowane obszary przez Państwową Inspekcję Pracy to legalność zatrudnienia, zawieranie i ewidencjonowanie umów o pracę, wynagrodzenie, rozliczenie godzin pracy, dokumentacja związana z B H P, czyli badania, szkolenia, środki ochrony, regulaminy pracy, zasad wynagradzania, premiowania, a także, jeżeli zatrudniasz cudzoziemców, to zatrudnienie właśnie cudzoziemców. Każdy z tych obszarów to osobna teczka ryzyk i potencjalnych kar. Zacznijmy więc od dokumentów, bo to jest Twój fundament. Akta osobowe każdego pracownika zgodnie z obowiązującymi przepisami składają się z odpowiednich części i musisz zadbać, żeby znajdowały się tam odpowiednie dokumentacje. W ewidencji czasu pracy musisz uwzględniać nadgodziny, dyżury, wyjścia prywatne, dowody wypłat, czy wypłacasz wynagrodzenie, w jakiej wysokości i kiedy. Dodatkowo wszelkie orzeczenia lekarskie, wstępne, okresowe, kontrolne. Poza tym sprawdzaj swoje umowy o pracę, zlecenia, czy są one zawarte zgodnie z prawem, czy wszystkie aneksy były zawarte zgodnie z prawem. Sprawdź dokumentację B H P. A jeżeli chodzi o cudzoziemców, to sprawdzaj zezwolenia na pracę i dokumenty pobytowe, czyli wszystko to, co jest Ci potrzebne, żeby zatrudnić cudzoziemca. To wszystko musi być aktualne, spójne, czytelne, łatwe do okazania na żądanie inspektora. Nie warto udawać, że kontrola Cię zaskoczyła. Państwowa Inspekcja Pracy zazwyczaj informuje o kontroli wcześniej. Oczywiście może też przyjść bez zapowiedzi. Dlatego tak ważne jest, żeby trzymać wszystko w odpowiednim porządku i żeby te dokumenty były uzupełniane na bieżąco i żeby były zgodne z prawem. Nie próbuj też ukrywać nieprawidłowości, przekładać dokumentów na szybko, wprowadzać inspektora w błąd. To nigdy nie skutkuje niczym dobrym.
Natomiast jeżeli podejmiesz takie działania, to może to skutkować zwiększeniem zakresu kontroli, a w najgorszym razie zawiadomieniem prokuratury. Jak się przygotować praktycznie? Przejrzyj wszystkie akta, sprawdź, czy czegoś nie brakuje. Jeżeli brakuje, zastanów się dlaczego, bo będziesz musiał to uzasadnić. Zweryfikuj aktualność badań i szkoleń B H P. Upewnij się, że masz podpisane umowy ze wszystkimi pracownikami i zleceniobiorcami. Sprawdź, czy ewidencja czasu pracy jest prowadzona na bieżąco. Wyznacz osobę do kontaktu z P I P. Najlepiej kogoś właśnie z kadr, kto zna dokładnie dokumentację. Dobrze oczywiście też mieć zawsze przygotowaną teczkę kontrolną z takimi podstawowymi dokumentami gotowymi do okazania. A jak wygląda sama kontrola? Inspektor przychodzi, przedstawia się, okazuje upoważnienie do kontroli i ma prawo przeglądać dokumenty, rozmawiać z pracownikami, sprawdzać warunki pracy, wejść na teren zakładu pracy bez uprzedzenia, także po godzinach. Oczywiście wszystkie swoje działania dokumentuję w protokole, który na końcu otrzymujesz. Na końcu otrzymasz też zalecenia, czyli tak zwane wystąpienia pokontrolne. Jeżeli coś było nie w porządku, to masz odpowiedni czas na ich realizację. A co grozi za nieprawidłowości, których nie poprawisz? Jeżeli Państwowa Inspekcja Pracy stwierdzi nieprawidłowości, których nie da się na przykład poprawić, to może nałożyć mandat, może złożyć wniosek do sądu o ukaranie Ciebie, może nakazać oczywiście natychmiastowe usunięcie uchybień, jeśli jest to możliwe. Może zawiadomić też inne instytucje, ZUS, Urząd Skarbowy, prokuraturę. A to może już oznaczać nie tylko koszty, ale no, poważne problemy wizerunkowe. Podsumujmy. Kontrola Państwowej Inspekcji Pracy to nie jest koniec świata, zwłaszcza jeżeli jesteś przygotowany. Dokumentacja musi być aktualna, musi być kompletna. Dokumenty muszą być rzetelnie prowadzone. Nie zwlekaj z porządkami, bo kontrole bywają niezapowiedziane. Dobrze przygotowana firma to firma bez stresu i bez mandatów. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj mój kanał i oczywiście podeślij go znajomym, którzy prowadzą firmy albo pracują w H R czy w kadrach. Niech wiedzą, czego się spodziewać, zanim inspektor zapuka do ich drzwi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętaj, zgodnie z prawem to bezpiecznie.